Dzień dobry, tu Jinrago, witam ponownie po krótkiej przerwie. Ale ja obiecałem, że tą serię skończę, a tutaj jeszcze sporo leveli brakuje do zakończenia tej serii, więc będziemy to jakoś powoli kontynuować w różnych formatach, trochę dłuższych, krótszych odcinkach, tak żeby po prostu w miarę <clears throat> to regularnie jeszcze powrzucać i żeby wam tu przedstawić, co tutaj się dalej działo. Nasz poprzedni odcinek zakończyłem na levelu 400, teraz lecimy pomiędzy levelami 400 do 425. Był jakiś tam double właśnie, tak jak widzicie w międzyczasie i tam po prostu biliśmy co popadnie, przeważnie we dwójkę na dwóch paladynów, bo lubię w ten sposób grać. Czasami gdzieś tam sobie samemu poszedłem, ale ja przeważnie na weekendy pracuję, więc bardzo mało korzystam z takich właśnie eventów. Więc idę po prostu tam, gdzie się da i gdzie jest wolne i nie patrzę za bardzo na exp na godzinę w takim wypadku, tylko staram się po prostu pograć i przepalić chociażby staminę. Ale jakimś cudem, nie wiem jak, udało nam się zająć Asury w sobotę o 19. Wyobrażacie sobie taką akcję na dublu? Zająć Asury za lustrem o 19? Bo ja sobie nie wyobrażam. <laughs> Ale się udało i żeśmy przepalili tutaj swoje dwa boosty i preja i wyszliśmy po dwóch godzinkach i ktoś inny sobie przyszedł. Więc bardzo, chyba jedyna taka akcja, gdzie udało nam się Asury pobić na dublu. Więc bardzo fajna sprawa, bardzo przyjemnie się to bije we dwójkę, bardzo bezpiecznie. <clears throat> I polecam chodzenie na spoty we dwójkę, bo jednak można sobie z kimś pogadać, można sobie pomóc nawzajem, na przykład na jakichś właśnie cięższych miejscówach, takich jak Summer Elfy, pomóc powbijać na przykład czarmy, zanim zaczniecie chodzić samemu na jakąś miejscówę. Tak samo na takich miejscówach jak Banuta na niższych levelach, czy Katasy, gdzie się mopki rozbiegają na redzie, we dwójkę jest mniejsze prawdopodobieństwo, że one się rozbiegną i tak dalej, i tak dalej. Więc tutaj było trochę bite, tak jak widzicie, trochę Banuty, trochę Guzli i Rosza, też bardzo przyjemnie we dwójkę się bije to. Tak samo bicie bossa up jest bardzo przyjemne we dwójkę na dwóch paladynów. Równie dobrze można bić na przykład paladyn z magiczną klasą, też bardzo fajnie to wychodzi, ale my chodziliśmy akurat na dwóch RP albo na trzech RP, to już w ogóle jest bardzo przyjemna opcja. Też w międzyczasie robiłem sobie czarmy, kontynuowałem robienie czarmów, żeby ich jak najwięcej poodblokowywać, żeby jak najmniej zmieniać na wszystkich różnych respach, bo ja jednak chodzę na bardzo zróżnicowane respy i jak najwięcej czarmów cały czas chciałem mieć, żeby jak najwięcej wydawać na zmiany jednak, jeżeli zmieniałem te respy co chwilę, bo ja nie czekam na respy za bardzo, tylko po prostu idę, sprawdzam, co jest wolne, jak coś jest wolne, to tam siedzę i to biję, a nie biegam i czekam, aż ktoś wyjdzie 3 godziny, bo nie mam przeważnie na to czasu, więc po prostu chodzę tam, gdzie się da. No i wyszedł w końcu update z Drume i razem z tym update'em wyszły dwa nowe respy, Liony, które zobaczymy w następnym odcinku, w tym odcinku jeszcze ich nie zobaczycie. I hieny, no i hieny to po prostu były w tym momencie moim ulubionym respem i Bardzo dużo hien zabiłem, odkąd się <laughs> pojawiły, bo bardzo przyjemnie się to bije, bardzo luźno i to była taka alternatywa do Banuty, czy do Lower Rosha, który się już znudził, czy nawet do Pałacu Asur. Ten exp tutaj na tych hienach jednak można wykręcić lepszy nawet niż na tamtych respach, a lot jest pewny, jest zawsze pewny lot i zawsze się ten profit wychodzi mniej więcej taki sam co hunt, więc na przykład na takiej Banucie jednak ten drop jest losowy. Tutaj trochę pomaga, jak na waszym serwerze właśnie Egg of Many są drogie i możecie sobie tam robić taski i jeszcze tym nadrabiacie trochę <clears throat> jednak hajsu tymi Egg of Many, ale jak u was te Egg of Many kosztują 20k czy 15k, no to to nie za wiele wam pomaga, chyba że próbujecie tam chodzić na inne bossy i dropić jakąś tam konewkę czy coś, ale też razem z tym update'em, tak jak oprócz Druma, samego jednego bossa, na którego można chodzić solo, wyszły te mini bossy tutaj na Lejonach i też chodzenie na nie na samym początku było całkiem profitowe, szczególnie jak coiny jeszcze nisko stały i oprócz tego dropiło od czasu do czasu MPA i mordę cieszyło, a tak naprawdę chodziło się tam dropić ten nowy item na Mounta Lwa, Red Silk Flower, który był warty tam z 1-2 kk na samym początku, więc im szybciej się by udało go zdropić, tym lepszy profit udałoby się na nim zrobić. No i tutaj jeszcze były robione jakieś właśnie czarmiki dokończone na Nightmare'ach, na Yalahar, tutaj na murach, na tych niższych piętrach Zaogany, też bardzo przyjemnie siadają. I jeszcze na wyższych piętrach miałem do skończenia Spellweavery, tam jak tam widać, to też poszedłem sobie tutaj levelek dobić. No i kontynuowane było bicie właśnie hien też i robienie na nich charmów i uczenie się respa, bo to jednak był nowy resp i ja tutaj za bardzo na test serwerze nie pobiegałem za dużo, tylko sobie przetestowałem trochę tą miejscówę i uczyłem się, jak tutaj biegać, jak podzielić tego respa, żeby jak najwięcej osób się wcisnęło i tak dalej. No i nic, przejdziemy teraz do <clears throat> sekcji, gdzie jest ten resp. Pam, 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 jaka to miejscówka. Pokażę wam, jak dojść na hieny, na nie nie trzeba żadnego dostępu. Od razu też pokażę wam, jak dojść na liony. Na nie już trzeba zrobić quest i dostęp. Na liony można dojść na trzy sposoby. Na bossy dla lionów polecam chodzenie przez hieny. Pamiętajcie, żeby sobie odblokować tylne wejście za bossami tam. I jak skończycie quest, i tutaj wszystkie nazwy questów, które są potrzebne na każdy z tych respów, podlinkuję pod tym filmem, więc sprawdźcie sobie opis i tutaj możecie, jak macie pierścionek, przechodzić przez tą głowę lwa. Tutaj teraz wam pokażę, jak dojść na Dark Fauny i tak dalej. Twisted Poki, bardzo dobra miejscowa na robienie charmów na tej wyspie Fey, bo one zawsze są, czy w dzień, czy w nocy. I tutaj są podziemia, dwa piętra. No i tutaj niedaleko stąd jest też teleport na Summer Elfy, a wydaje mi się, że już to pokazywałem w którymś odcinku, ale tak przy okazji pokażę wam jeszcze raz. No i następną miejscówką są mury na Zao. Tu też trzeba mieć odpowiednie questy wykonane. Ja tak na szybko wam pokażę, jak tutaj dojść, jeżeli już macie wykonane te questy, a nie wiecie, gdzie to jest. I tu musicie się przebić przez te pokoje, wyjść na mury i w opisie będą questy, jakie są potrzebne, jak nie wiecie. Do zobaczenia w następnym odcinku i bye bye.